La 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 la. No dawajcie.
Próba głosu.
Może być słabo. A nie, tam są inne. Chodź, znacie tekst?
Tak, no coś znamy.
Macie.
Ile, ile umiem, to zaśpiewam.
Sorry, muszę was nagrać, to jest pamiętna chwila.
Aha, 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 aha.
Tam nie ma tego.
Dobra, dawajcie, ej.
Grupkami śpiewamy.
Teleprompter.
Taki chórek stoi.
Ej, to wydaje się drugi głos.
No, trzy, cztery.
A przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce, muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto mu się mówi osioł kłaniają, Trzej królowie podarunki oddają, Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Kłaniają. Oddają.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I anieli gromadzeni pilnują, a wraz z Józefem pilnują. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Poznali go Mesjaszem myśleli.
Łaskawy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Na wysokości. Od Co tu się
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a
Świeczka spadła, patrz, tak.
Ja!
pokój na
Dobra! Dobra!
Nie.
ziemi. My także
No!
Zawsze są jakieś
modlitwa już znamy
Nie będzie to jest
Ale co ja?
i całego serca wszyscy kochamy.
wąt, nie? Przemek!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Bo? No raczej! Oni mają coś ślicznego, nie?
Ej, to jest woda.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jak będzie naprawdę.
E, brawo!
Dobra kapela, normalnie biorę was.
Ej, uwaga, uwaga, obstawiamy! Czy to jest wosk?
Ej, nie ściągaj tego tak.
Nie! To jest wosk! Panowie!
To zamrażarki.
Tomek, idź sprawdź, co jest za budą.
A nie będziesz kochał ty.
Do piekarnika.
Nie, papier się przykłada i on to wsiąka, że jak to żelazko przyłoży.
Tak, ścierny na przykład.
<laughs>